Nowa Skoda Scala to samochód dla wszystkich. Dzięki swoim kompaktowym rozmiarom będzie to świetny kompan w mieście, a za sprawą swojej przestronności zapewni radość z jazdy każdemu pasażerowi. Nowa Skoda Scala oferuje bogate wyposażenie. Asystenci będą wspierać nas w trakcie podróży, Side Assist monitoruje to, co się dzieje w naszym martwym polu, a Park Assist ułatwi nam znalezienie miejsca parkingowego i przejmując kontrolę nad kierownicą pomoże wykonać manewr. Nowa Skoda Scala to też idealne auto na długie trasy, gdzie z pomocą może przyjść nam na przykład aktywny tempomat, a także elementy wyposażenia takie jak podgrzewane fotele czy elektrycznie sterowana pokrywa bagażnika. Dostępne wersje wnętrz również robią wrażenie. Dla przykładu wnętrze Sweet Black oferuje tapicerkę wykonaną ze skóry i suedi. Nie zapominajmy też o wersji Monte Carlo, którą wyróżniają między innymi sportowa kierownica, kubełkowe fotele czy sportowe stalowe nakładki na pedały. Można śmiało stwierdzić, że nowa Skoda Scala to auto kompaktowe z pełnym wyposażeniem. Po więcej informacji skontaktuj się z salonem online Skoda.